Na starcie chciałem ogłosić, pod każdym odcinkiem, w którym widzisz tą wstawkę, jest do wygrania 10 zł PLN w skinach. Oprócz tego na moim Twitchu ta wupka jest do rozlosowania. Mało tego, dla subskrybujących na Twitchu jest ta oto myszunia do wygrania. Zapraszam na Twitchka. Czekaj, czekaj, bo tu jest bitwa. Bitwa o Śródziemie. Dobra. O. Jo, <laughs> ale tuby. I co to są za gra? Pit. No świetnie, nie? Czwarty level faceit, nie? 0,60 KD. Tutaj jest mistrzem. No ja nie mogę nic zrobić. No, bo on jest odjebany, nie? I ja, mamy pierwszego fraga. No świetnie. Dobra, dam mu AWP-kę. I niech strzela. A ja robię op. Nie da się bez...
Czy ktoś widział Dziuba, jak wygląda Dziub?
Dobra. Nie, no jeszcze mi tu puszczają, tak mnie głowa boli, a ci mi dziubdziuba puszczają. Dobra, nie mogę, oni są za mocni. Dobra. Już byłem obsrany, nie? Jest tragedia dzisiaj, naprawdę, wszystko przez tą głowę. Czy ktoś widział dziub dziuba? Dobra, szósty zmysł. On wie, że ja idę plecy. Że ja <laughs> za mało dostanę z tym. Poszedłem tu pierwszy raz i dostałem nejda pod jaja, nie? Przecież mi się chce żygać. Dobra, udało się. Mamy to. A dostaliśmy takie lanie, dostawaliśmy. On 3 dni wskakiwał tu i nie mógł wskoczyć, ty. On biega z... Te digle mnie prześladują.
Side.
Wiedziałem, gnój. Good job, bro. Wiedziałem, przeczytałem ich jak książkę, bo ten bejtował z tego digla. Czy ktoś widział dziub dziuba? Nie no, nie przyjdzie tu.
And one side, you know.
Nie no, ja pierdolę. Tu coś... Jest tu.
Yep, ramp clear, I go behind.
Co on jest odjebany, imo.
Nice.
To jednak nie na heady. <laughs> Obstrańca jednak gramy. Niemożliwe, żeby przeszedł timing. Nie ma go. O! Niemożliwe, żeby przeszedł timing. Przeszedł, no ja nie mogę. <laughs> Jakiego ja mam pecha. Nie no kurwa, te pistolki to są niesamowite, nie?
Oh, one shot.
Nie no, to jest głupie, co bym chciał teraz zrobić, dlatego tego nie zrobię. Tu mi przyjdzie? Dobra. Trzeba było się tylko troszeczkę rozgrzać i mielimy. Mielimy oponenciaków.
And last.
A!
Nice. 8 HP.
O!
Nice. Thanks again, guys. GG.
Thank you, thank you. Nie no, ale idzie. Dwa zwycięstwa, chyba odblokowaliśmy klątwę. Idę się nadupcać.
Zaraz szyb wyjdzie. A to! Ale mój mnie ubezpieczał. Teraz bez wyjebki. Dobra. Musiałem się skupić, bo były ciężary, nie? To jednak nie scout. Przez dziurkę? Dobra, <laughs> nie. Mam mało kulek. Ale mam mózg. Frankensteina chciałem powiedzieć. Mam mega duży mózg. Więc robię go na łeb. Dobra, on ma większy mózg. On mnie tak obszedł. Hasbula. Nie da mi. Gdzie on jest? Nie, nie mogę. Co nie ugram? Ugram, łatwo. No dobra. 8 w jednym on tylko dostał. He waiting for you. O. Ci. Myślałem, że to mój one tapik, nie? Kłopoty! Kłopoty! <laughs> Ej! Ej! Proszę, ubij go! Low HP. Ja mu dałem głowę z Glocka, przegramy tą rundę. Co ty? Goldy lepiej grają. No i mamy pierwszego. Te 50 na 50 lubią tutaj pana Boosta, także możliwe, że się uda zwyciężyć. Może jakiegoś niefarta. Pamiętasz, jak miałeś dograć ze mną te dwie gierki? Aha, no, ale to nie dzisiaj. Bo dzisiaj nie było w ogóle gierek z widzami. Ale będziesz pierwszy, panie Palczak, jak będą giereczki w tą niedzielę. No na razie, panie Buście, to nie oddaję. No i dobrze, że to powiedziałem w tym momencie.
Teraz, żeby jakiś Factory New poleciał, to bym się cieszył. Oho, mój w lepszym stanie. Dobra, mamy to chyba. A jak nie, to będzie remis. Dobra, easy win. No i gratuluję, panie Buście. 172, nawet z proficikiem. Czy pan Gino V2 odda? Neonoirkę oddał. Dobra, i ta Neonoirka właśnie leci do jednego z was subskrybujących razem z Myszunią. I gratulujemy, panie Jakubie. Można powiedzieć, że tymi dwoma bitwami odrobiliśmy to, co zwierzu przedupcył. <laughs> No ale chyba tym diglem umacniamy się. Dobra, easy win. Nie, no tu jest długa, duża przewaga była. No i gratulujemy panu Mazurowi. Ja, dobra, chłopiec jakiś przekotem. Ja się z niego śmiałem, a tu zobacz, co to za knypy są. Chyba że oszukał. Nie, no tu widać, że to biznesmen jest, pato. Na czerwono lubi chodzić. Zaraz zobaczymy tu Faceit Analyzer, czy Faceitki se pyka bydle osiedlowe. Aha! Ależ doszliśmy do spektakularnych tutaj odkryć. A czemu? Co? No to błędy młodości chyba, ty. To niezły Santiago Bernabeu.
5% do każdego depozytu,
Jakbym bana dostał na Faceicie, to też bym się ukrywał pod maską, żeby wstydu nie było.
darmową skrzyneczkę Milspec na start.
Dobra, tu jest jakiś. Czy znowu mnie osra naklejkami? No moja jest ładniejsza, nie mogę i w dupę, i po co gadałem? Ej, wygrałem. <laughs> To nieźle. Dobra, gdzie jest Santiago? Zarzucamy wędkę za 3 stówki i liczymy na to, że nasza... On jakoś automatycznie wchodzi? No, możliwe, możliwe. Puścik. O! <laughs> Dobra, dzięki, bratku, jesteś w porządku. Ile tam mi pieniążków dałeś? 7 stóweczek, dzięki, dzięki.